Dzięki współpracy z UNHCR-em nasze magazyny ponownie się zapełniają. Będziemy mieli dostarczone około 17 tirów różnych darów. W tej chwili te dary już od kilku dni do nas wpływają. Są to zarówno koce, materace, ale są też takie zestawy higieniczne obejmujące takie materiały pierwszej potrzeby, które stanowią taki komplet zarówno dla matek z dziećmi, jak i dla takie rodzinne, dużo szersze. Część z tych materiałów będziemy wykorzystywać tutaj u nas w miejscach zbiorowego zameldowania, na tyle zbiorowego pobytu mieszkańców Ukrainy w tych obiektach gminnych. Natomiast część materiału będziemy chcieli, oczywiście część tego towaru, dostarczyć na Ukrainę, bo tam jednak te potrzeby są, wydaje się, największe i tam jest najwięcej osób potrzebujących.
Here we have what is necessary for a household to organize their stay.
Tu mamy to, czego potrzeba w normalnym domu, w takim gospodarstwie domowym.
We have blankets, we have pillows, we have quilts, we have covers, we have hygienic items, everything that one household requires.
Mamy poduszki, mamy prześcieradła, mamy kołdry, mamy artykuły higieniczne. Wszystko to, co jest potrzebne do tego, żeby zbudować takie podstawowe ciepło domowe.
We also work very closely in fundraising. Poland has organized a conference.
Oprócz tego wszystkiego jeszcze uruchomiliśmy wspólnie z rządem regionalny plan działań w odpowiedzi na sytuację uchodźczą związaną z kryzysem na Ukrainie.
We, together with the government, have organized the refugee response plan. We are talking about $741 million for relief community to be able to support prioritized projects.
We współpracy z rządem i z organizacjami pozarządowymi, 87 dokładnie, chcemy zebrać około 740 milionów dolarów na niesienie bezpośredniej pomocy ukraińskim uchodźcom tu na terenie Polski, mając jednocześnie oczywiście nadzieję, że ta wojna stopniowo zacznie wygasać i ludzie powoli, ale coraz sprawniej, coraz pewniej, w coraz pewniejszych warunkach będą mogli wrócić do siebie do domu.
We have launched it together with the government. You see, so far, I think coordination has gone in a direction that we help each other, we support each other, we have really good synergies on the job. I hope it will continue, but I also hope that this war will not last very long. People can but surely go back to their place.